Yo, yo, yo! Witam was, Opsi! Dla wszystkich wariatów, bo wiem, że jest ich sporo na moim kanale. <laughs> Mam dzisiaj dla was coś naprawdę bomba <laughs> dla takich właśnie świrusów jak wy. Dla ludzi, którzy lubicie się zabijać, którzy nic was tak nie kręci jak kogoś prześladowanie. <laughs> Więc mam dzisiaj dla was naprawdę nie ma lipy. Jak zobaczycie, nie ma lipy, sesja publiczna, God Mode plus radar, plus mapka, plus bronie, plus nawet możecie mieć swoje auto. No nie wiem, kurde, co ten glitch jeszcze może. No na pewno nie można go używać chyba w akcjach, chyba, nie sprawdzałem, ale podejrzewam, że nie. Ale naprawdę jest wypas. Będziecie potrzebować znajomego, ale naprawdę znajomy nic nie robi, tylko musi z wami być. I cały glitch zajmuje dosłownie 2 minutki, także naprawdę taki banał, że mała głowa. Musicie mieć swoje SecuroServ, swój Maze Bank. Rejestrujecie się w SecuroServ, zapraszacie znajomego do swojego Maze Banku i do swojej organizacji. On tylko przyjmuje swoją organizację i w sumie tyle. Także on tylko przyjmuje i stoi tutaj i nic więcej. Także widzicie, ja teraz zapraszam go, przyjmuje moje zaproszenie do organizacji i zaczynamy koks. Możecie mieć za pierwszym razem kilka prób nieudanych, ja też miałem, nie wyciąłem to, nie chciałem wam tego pokazywać, bo to w sumie nic się nie dzieje, tylko wychodzicie na zewnątrz, wchodzicie z powrotem i robicie wszystko od początku, a od początku, czyli od tego momentu, którego zaraz zobaczycie. Także naprawdę jest glitch prosty, trzeba troszkę szybko mieć reakcję. Może nie szybką taką bardzo, bo to tylko chodzi o to, żeby klepać wszystko fajnie, nie? Ja wam tu jeszcze pokażę mapkę, bo ja ją wyłączyłem. Już wszystko jest, mapka jest, widzicie, znajome na mapce, jest w organizacji. Jestem prezesem, podchodzimy do biurka, dajemy D-pad w prawo, opcję dajemy kryminalistę, zestaw początkującego kryminalistę. I teraz mamy te opcje, widzicie, w górnym rogu i idziemy do windy. I to robimy w miarę szybko, widzicie, ja to tylko pyk, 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 idę do windy. Tu wam zwolnię, a zaraz puszczę wam wszystko od początku w normalnej prędkości, czyli spójrzcie, dajemy pojazd osobisty, klikamy w pojazd osobisty, wchodzimy w obojętnie który, najlepiej pierwszy, bo to trzeba szybko robić.
Pierwszy pojazd, chociaż możecie tutaj szybko jakoś przestawić, ale może wam braknąć czasu. Klikamy w pojazd i wrzuca nas w to menu. I teraz szybciutko schodzimy na opuść biuro pojazdem, czyli ta trzecia opcja od dołu, czyli podejrzewam, że jak dacie 3 razy w górę, to będzie szybciej, wiadomo, nie? No ale zobaczcie, ja normalnie z góry jechałem i zdążyłem. I jak już damy tą opuść tym pojazdem, to szybko wybieramy szturmowego Buzzarda. Szybciutko. Czyli jak opuszczamy biuro pojazdem, szybciutko musimy kliknąć szturmowego Buzzarda. Lub oczywiście jak nie macie tutaj opcji Buzzarda, no to jakiś inny pojazd, no cokolwiek co macie dostępne, tak? Zobaczcie, nie wciąga mnie do windy, tylko właśnie mam taką animację. A teraz zobaczcie jeszcze raz w normalnym czasie. Zobaczcie, online, kryminalista, teraz idę, idę, to mi się samo rusza tu z lewej, bo to właśnie jest przez gałkę, bo trzymię do przodu. I teraz spójrzcie, pojazd osobisty, bang, bang, szybciutko, bang i szturmowy Buzzard. I to jest cała akcja, zobaczcie, no trzeba to szybko zrobić, ale zobaczycie parę prób i wam wyjdzie bez problemu. Czyli musicie tylko w miarę to szybko kliknąć w ten właśnie Buzzard, w tą opuść biuro pojazdem i także z gitary. I zobaczcie, teraz jak wszystko się udało, mamy bazukę i możemy się zabawić. Zawsze chciałem ci pociągnąć prosto w ryja <laughs> z rakietnicy. Proszę bardzo, teraz Franco za te wszystkie skradzione pieniądze, za twoją nic nie robienie, za twoje nic nie robienie, dawaj hajs, dawaj wypłatę, widzicie? Nie ma wypłaty, oddawaj hajs. No i możecie się teraz wyżyć na swoich tutaj pracownikach, czyli łańcuchy zostały ściągnięte, blokady, możemy teraz zrobić porządek całkowicie w mieście, nawet w swoim biurze. Także jak widzicie, tutaj możemy się pobawić, ja sobie postrzelałem trochę dla zabawy, ale za chwilę wam pokażę właśnie, co trzeba zrobić, żeby wyjść na ulicę i zrobić tam demolkę, bo tak naprawdę glitch już jest załatwiony. Teraz wystarczy tylko odpalić obojętnie jaką akcję. Najlepiej preferuję adwersarza, ponieważ adwersarz wywali zaraz was na zewnątrz. Generalnie chodzi o to, żeby was wywaliło z akcji na zewnątrz, a nie odrodzilibyście się tutaj w swoim klubie, nie? W Maze Banku. Czyli jak wejdziecie na Tytaniczną, to pewnie wrócicie tutaj, więc po prostu adwersarz, wychodzicie z lobby i już macie God Mode i możecie się bawić. Czyli jak widzicie, minuta roboty i God Mode jest. Czyli spójrzcie, ja to robię normalnie, adwersarz Na adwersarza, wychodzę z lobby i jesteśmy gotowi na rozpierdówę. Także mało tego, że jest God Mode, możecie wybierać, spójrzcie, mam mapkę, mogę wybierać bronie, jakie chcę, granat, proszę bardzo, rzucam granat. Jest wszystko gitara, jestem God Mode, jestem niezniszczalny, już się psy zainteresowały. No i teraz zrobimy rozpierdówę. I co najlepsze, wy macie mapkę normalnie, widać was, widzicie siebie na mapce, ale znajomy was nie widzi, ponieważ jesteście jakby cały czas w Maze Banku. Jesteście cały czas w Maze Banku, tak jakbyście po prostu byli w środku. I cały czas wszyscy was widzą, że jesteście w środku, a wy tak naprawdę robicie demolkę na mieście. Także naprawdę bomba jest specjalny glitch dla was, wariaty. Ja wiem, że jak mówiłem wcześniej, jest was sporo, jest was wielu. <laughs> Lubicie czapeczki, <laughs> także lubicie się pobawić, więc jeszcze mam jeden glitch dla was. Może nie z God Mode'em, ale też bardzo fajny, też bardzo prosty, dzięki mojemu ziomeczkowi wczoraj. Także właściwie to mam kilka jeszcze glitchy dla was, także znajdę chwilę, to jeszcze wrzucę dzisiaj może. Także trzymajcie rękę na pulsie, a póki co zabawiajcie się, tylko pamiętajcie nie szaleć zbytnio, bo można dostać łatwo właśnie czapeczki, można dostać łatwo zgłoszeni. No oczywiście teraz jest ten God Mode dostępny już od kilku dni, co prawda nie ten, ale był God Mode, także jest dużo świrów na ulicach. Ludzie są już zdesperowani, ci, którzy nie wiedzą, jak to zrobić, więc przykładowo są już tak nękani od dłuższego czasu, to podejrzewam, że jak trafi na was, no to będzie zgłaszał, na pewno będzie zgłaszał, że uważajcie na to. No więc to jest wszystko chyba z mojej strony. Oczywiście jak macie jakiś problem, to piszcie, coś się tam zawsze komuś pomoże, albo piszcie swoje relacje, jak macie jakieś udoskonalenie czy glitcha, albo coś w tym stylu. Więc jak zawsze pamiętajcie o podzieleniu się z innymi, bo o to w tym wszystkim chodzi, nie? A teraz jak widzicie, Allah Akbar, <laughs> biegamy sobie z granatem i Allah Akbar. Nikt nas nie może załatwić. No więc to jest wszystko z mojej strony. Pamiętajcie o jednej jeszcze ważnej rzeczy dla tych, którzy nie wiedzą, którzy zapomnieli lub po prostu są nowi, że u Opsiego nie ma, nie było i nigdy lipy nie będzie. Yo, pozdro dla was.